Topinambur. Roślina inwazyjna. Proszę Państwa. Roślina jadalna. W każdej postaci, od surowej po gotowaną, smażoną, pieczoną. Ym, tak, jest lepsza od ziemniaka w taki sposób, że skrobi nie ma. I, i nie trzeba kopać na zimę. Jak ziemia nie zmarznie, możesz kopać cały rok. Znaczy cały rok, no teraz zacznie rosnąć, nie? Na wiosnę. Ale od końca lata raczej można, nie? O, takie o rzeczy, nie? Do sadzenia teraz sobie wybieram. O, już puszcza tutaj widać, nie? Takie coś. To będzie taki właśnie pęd. A później się rozrośnie na boki i będzie dużo takich topinamburów, tylko że niektóre jak dłoń są, nie? O. O. Do sadzenia dużo nie trzeba, bo taki o, co pół metra jak wsadzisz, to jest wystarczająco, nie? To ci później na jesień zbierzesz, to będziesz miał, wiesz, dziesięć razy tyle, czy tam pięć razy, zależy ile to wyjdzie. W pierwszym roku u mnie wyszło trochę mniej, mysz je. Trochę mniej, ale za to na kolejny rok to, to już skrzynkami. I nic z tym nie robisz, zielsko nie pielisz. E, zielsko nie straszne, bo to się wybija, takie pędy ma długie jak słonecznik, nie? Więc zielsko nic nie robi. Głęboko dosyć w ziemi się rozwija, więc susze też nie są straszne, aczkolwiek lepiej jak, jak możesz to podlać, to wtedy lepsza, większa bulwa będzie, nie? Ale tak oto po prostu wsadzisz w ziemię i se idziesz, wracasz na jesień i kopiesz. Żadnych oprysków nie potrzebuje, żadne szkodniki prócz myszy się tego nie imają, nie? O, więc naprawdę można polecić roślinę. Ludzie się boją tego, nie? Topinamburu, bo inwazyjny jest, ale jak ktoś ma pole, jakieś gospodarstwo, to przeważnie gdzieś, e, gdzieś ma jakieś zakątki tej ziemi, że tam nieużytki są, zielsko rośnie, to lepiej to jak zielsko uważam, bo przynajmniej możesz wykopać dla siebie, dla zwierząt. Jest zdrowo ogólnie, poczytajcie o topinamburze. To jest dobra rzecz, jak masz, lepiej mieć niż nie mieć. W czasie jakichś kryzysów, rozumiecie o czym mowa, yy, no to będziecie mieli pożywienie, nie?
O. No i jakby ktoś chciał, to w mojej ofercie jest na sprzedaż topinambur. O, załóżmy, że dla widzów po dziesięć złotych za kilo, bo mam wystawione po dwanaście, ale że dojdą koszty, koszty wysyłki, więc, więc dajmy dziesięć złotych. Tylko że wiadomo, załóżmy, że z pięć kilo minimum, żeby to jak, jakoś się opłacało, nie? Kilograma nie będę przecież wysyłał, bo to opakowanie więcej będzie warte. O. No i kupujesz raz w życiu. Ja jak kupiłem to, nie wiem, ze sto trzydzieści czy sto pięćdziesiąt złotych zapłaciłem za dziesięć kilo. Się wydawało sporo, no bo nie było mało. To było chyba z trzy lata temu. No ale to jednorazowe wydanie pieniędzy. Później już nic z tym nie robisz, jedynie kopiesz, nie? Widły może, możesz kupić, dobre, o. No tak o tu już żadnych pieniędzy nie potrzebujesz na to wydawać. Żadnych oprysków, nawozów, u mnie na każdej ziemi to rośnie. Na glinie chyba lepiej. Więc jak masz jakąś kurde glinę, że tylko zielsko rośnie i to słabo, bo suszy. Bo susza może to unicestwić, to... No to topinambur sadź. O. No starczy chyba. Nie ma co przyginać. No to jeszcze chrzan. Różne rzeczy na wysyłkę idą. Do tego malinki. O, można przerzedzić się niegdzie. <clears throat> O. Oho. Kurde, nie połamać szpadla. Na szpadel nie zarobię. O. O. I takie coś i wystarczy, nie? Zobacz, to wszystko malinka, nie? O to. Pszczółki korzystają z pięknej pogody. O, każdy ul chodzi. O, ta rodzina będzie silna. Raczej. Przeglądy pierwsze w kwietniu przewiduję. Teraz w marcu nie ma opcji, nie będzie takiej pogody i potrzeby też nie ma.
Jedynie stan pokarmu jeszcze może by się przydało na koniec tych ciepłych dni. Trzeba by było w ostatni dzień zajrzeć, zobaczyć, ocenić pokarm i jak coś yy, włożyć sobie ciasto, nie? Mam tego ciasta trochę, więc można by było zaopatrzyć. Już ta rodzina środkowa, tutaj ten odkład, yy, to zjadł prawie ciasto kilo, nie? Więc tutaj będzie trzeba uzupełnić. Teraz okazji mają wodę właśnie przynosić. Ładny oblot robią. Dobrze. Troszeczkę tego pyłku przyniosą, więc zawsze to trochę pokarmu, nie? Dla yy, młodych pszczółek do odchowu tego czerwiu. No, mamuśki na pewno już ruszyły. Jak pszczoły tak chodzą. Dostawa trochę świeżego pyłku i to jest bodziec, który rusza, nie? Zmysły matek. I biorą i znoszą jajca. Perełka się wyłożyła. A, co, przyjemnie, co? No, raczej. O, jaka zgrabna się zrobiła sztuka. Co tam? Później się pogłaszczemy. Korzystaj z pogody. Idę na spacery krótki. Już? Dogoniłaś mnie? O, przyszłaś siku specjalnie zrobić? Ty, co tam powiesz ciekawego? Hmm? Pszczółki zasuwają. Jak szalone. Nawet tutaj najmniejsza rodzina, o, patrzę jak posprzątały. Leżą. No, powyciągały. No tak, no. Piękna pogoda. Wszystkie. Wszystkie ruszyły. Dosyć mocno. Tu na przykład mamy odkład z tamtego roku. Widać pszczoły mało, raczej nie jest. Żółty pyłek, jakieś krokusy, pewnie przebiśniegi. <clears throat> O, ile pyłku. A na tych działeczkach myślę, że tam no, idzie się obładować. Na pewno kwiatki są, przebiśniegi. Na jakiej działce, na jakim ogródku działkowym nie ma przebiśniegów, nie? Kiedyś przecież ludzie dbali o to, żeby te kwiaty były zawsze cały rok. Czy cały rok? Sezon, nie? Kurde, latają. Na tą rodzinę będzie trzeba uważać, bo ona jest złapana rójka z drzewa tamtego. Się rozwinęła na pewno i matka jest stara właśnie ta, co uciekła. Na pewno będzie tutaj tendencja do tego, żeby znowu się zroić wcześnie. Pamiętam, to był chyba początek maja. To nie tak wcześnie w sumie. Ale u mnie to jest inaczej, nie? Jest zimno, później to wszystko się zaczyna. O, kura przyszła. Ale one łapią, że ten, żeby za blisko nie podchodzić, nie? No, więc tamtą rodzinę będziemy mieli na uwadze, bo już widzę, że ona... Jest tam pszczoły sporo, nie? Więc może być tak, że będą chciały uciekać zaraz, nie? W maju, czy tam na koniec kwietnia. O, tutaj jest rodzinka w tym ulu, która była kupowana jako odkład, kiedy Krzysiu swoje rodzinki brał przezimowane, nie? To to był odkład w maju, czy tam koniec maja, pamiętam, nie? Pojechaliśmy. O. I niewykluczone, że siłą one mogą być lepsze niż te właśnie rodziny. Krzysiu no niestety się przejechał z tymi rodzinkami, no ale tak to jest, nie? By wiedział, to by odkłady wziął pewnie. Albo kupił gdzie indziej po prostu. No wszędzie się dzieje, się dzieje. Miło popatrzeć, że wszystko wraca do życia po tej zimie nędznej. Ale jeszcze przed nami długie przedwiośnie z tego co widzę, nie? Jeszcze z dwa tygodnie będzie chłodu. Dopiero kwiecień przyniesie takie temperatury w połowie gdzieś, to dopiero wiosna ma być, nie? W połowie kwietnia, czyli normalnie. Zobaczcie tutaj, co to za kwiatki? Są jakiś rodzaj mlecza? A? Se wzięły, rozkwitły. A? Nad stałem. Dobrze się leży, co? Przy stodole. W strategicznym miejscu postawiłem. Ale tu ciepło. U, jakie nagrzane kozy. Cześć, Ria. Jak się masz? Chodź. No nic się nie bój, ty już ci cycki rosną. No, w kwietniu. Pierwsza połowa kwietnia. Nie, perełka?
Oby tobie się nie przytrafiło. No, ty to maskotka jesteś i trawę masz gryźć nisko. Przy ziemi. A będziesz miała świetlaną przyszłość na farmie. No nie mam pomysłu na ciebie. Chyba dożywocie przy strzyżeniu trawy. Żadnego mleka, żadnego rozpłodu. Okej? Okay? Pewnie by chciała. A może będzie inna, że nie będzie chciała. Nie, perełka? Czy ty dalej z butelki doisz, to co ty? O dzieciach będziesz myślała, nie? No.
Cześć kotek. Cześć dziewczyny. Wczoraj źle oznaczyłem, że niby była sobota, a ja w sobotę nie nagrywałem. Była wczoraj niedziela Józefa Bogdana, a dzisiaj jest już poniedziałek, proszę państwa. Imieniny Klaudii i Maurycego. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym. Byłem w mieście, wysłałem pakę, jakieś tam sprawy pozałatwiałem. I teraz już trzeba przygotować miejsce, bo blacha ma przyjechać dzisiaj, więc trzeba ją będzie zrzucić. Planuję do pszczół iść, wrzucić ciasto, bo to chyba ostatni dzień i najcieplejszy dzisiaj dzień. No, miałem kurde, tylko że folii nie mam, w ogrodniczym nie było, miałem folię kupić i właśnie folię pozakładać zamiast szczebelków, żeby tam się skraplało, żeby miały wodę. No ale zamówiłem na ale drogo i, i trzeba czekać, także no najwyżej się wrzuci pod koniec tygodnia, zobaczymy. No i dzisiaj jeszcze parę innych planów, trzeba ziemniaki robić, bo już się skończyły dla kur. Eee, róże sadzić, bo kupiłem dwie sadzonki fajnej róży pnącej, więc może akurat coś wyjdzie z tego. I co jeszcze? Nie będę wam się spowiadał, jak chcecie, to oglądajcie. O! Mamy wszystko. siedemdziesiąt metrów blachy.
Przy okazji obciąłem, <clears throat> bo już drabiny tam bym nie postawił, a dobre miejsce właśnie, żeby leżała blacha. Nie będzie przeszkadzała w ogóle. O. A kuski, kurde, się ucieszą. To musimy też zaciągnąć do parku maszyn. Zgrabiarka czy gra, grabarka? Grabiarka. Kiedyś pytałem chyba, już zapomniałem. Ach. Co laski? Farmerek to się zna na prezencikach. A? A gdzie Kaja? Kaja, chodź. Co ty małego zostawiłaś? Kaja? Chodź. Chodź, Kaja. Chodź. Kurde, zapomniałem, jak ona ma na imię. Chodź. No chodź. Chodź.
Chodź. Chodź. Jak ty masz na imię? Kurde, Abi, uciekaj. Chodź. No chodź. O, już słyszałem. Chodź. Tutaj, do nogi. Idź do mamy. Chodź. No chodź. O. Chodź do mamy. Już, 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 już. Budy. O. Nieprzyzwyczajona, nie? Na, na rękach. O, taka. Już. Już. Jak ty na imię masz? Kurde, zapomniałem. Chyba, chyba złe imię wybraliśmy, jak zapomniałem. Ojej. Abi, ej. O, dawaj do cyca. Zasnęła może gdzie w trawie. I tak się złożyło, że się obudziła, a tu kurde mamuśki nie ma, kóz nie ma. Armageddon. Dobra. Temu rzucić. Dziadowi. Hugo. Chodź. Masz, gryź. Gryź i nie dziękuj. Ale broda ma. Kurde, uciąć mu tym. Do żywopłotów. Na wysięgniku, nie, Abi? Będziemy żywopłoty robić, to Hugo też się zrobi. Chodźcie na bok trochę. Będę jechał. Grabarką, grabiarką. No, żeby była pogoda, to bym jutro dach robił na kurniku. Ale chyba się załamię na parę dni. A to wiecie, jak tam płytę mam mocować i blachą kryć, to, to, to jest, nie jest taka szybka akcja, nie? Będzie trzeba płyty docinać, przykręcać. Solidnie, dobrze. Więc no będzie trzeba czekać na pogodę. O. Dobra, chyba tutaj o tak o, cofniemy to. Dobrze będzie. O tak o. O. A ten sprzedany jest, zaliczkę wziąłem, zdjąłem ogłoszenie. Janusz. Także gdzieś, nie wiem, za trzy tygodnie. Jak już będzie samodzielny.
Abi. Chudy. Kurde. A jest tych pszczół, jak się rozkłębiły, to kurde, przy zatworach siedzą. Wszystkie ramki, kurde, wszystko oblegają, proszę państwa. Będziemy bogaci w tym roku, sezon nasz. Kogut potwierdza i to to matinkowy, nie byle jaki. O, jeszcze ciasta mi zostało. Kilka arkuszy. To na odkłady będzie. Raz, dwa, cztery sztuki. Na odkładziki będzie.